Targi Mother and Baby powstały z potrzeby serca. Chodziłam z drugim dzieckiem w ciąży i okazało się, że nie ma takiego asortymentu w jednym miejscu, gdzie mogłabym skorzystać. A jako mama pracująca ceniłam swój czas i doszłam do wniosku, że więcej jest kobiet, które też chcą mieć taką kompleksową obsługę. Na dzień dzisiejszy organizowane są w trzech miastach: Kraków, Wrocław i Warszawa. I trwają już od 5 lat. We Wrocławiu w tym roku czwarta edycja.
Podczas dwóch dni targowych 20 i 21 sierpnia namioty ustawione przed halą stulecia zapełniły się po brzegi. Dopisali zarówno wystawcy, jak i odwiedzający.
Targi mają trzy funkcje do spełnienia. Pierwsza część jest to część typowo edukacyjna, czyli rodzice dzieci od 0 do 9 lat oraz przyszłe mamy mogą skorzystać z wykładów specjalistów, zarówno w zakresie ciąży, przebiegu ciąży oraz edukacji małego dziecka. Druga część jest to część typowo kiermaszowa, gdzie rodzice mogą zakupić produkty dla swojego przyszłego potomstwa lub obecnego potomstwa. I trzecia część taka bardzo integracyjna, czyli zapraszamy rodziców, którzy na naszych właśnie targach dzielą się doświadczeniem z innymi rodzicami.
Myślę, że rodziców teraz szczególnie interesuje wychowanie i opieka nad dziećmi. No, staramy się, aby te nasze skarby jednak miały wszystko, co najlepsze, aby mogły się rozwijać. No, ja również jestem matką, mam dwoje uroczych maluchów, także stąd jestem tutaj na tych targach. A poza tym też tak prywatnie założyłam inicjatywę Klub Mamuśki. To jest taka wrocławska inicjatywa dla wszystkich mam, skupiająca mamy, które właśnie mają swoje maluchy i je wychowują. I to taka inicjatywa, która pozwala nam spotykać się, wymieniać informacje. No między innymi właśnie informacje chociażby o tym, że są takie targi, że możemy tutaj przyjść się spotkać.
Targom towarzyszył wyjątkowy klimat zapewniony przez organizatorów. Konkursy, zabawy, program artystyczny – wszystko to cieszyło się ogromnym zainteresowaniem.
To jest nasz wąż, długaśny. Pokażemy tego węża, jak długi jest.
Teraz właśnie bawimy się playmatesami. Jest to takie chrupki, które możemy łączyć. To jest świetna zabawa dla dzieciaków. Nie wymaga dosyć dużych kosztów. Wystarczy wyobraźnia oraz nożyk i kawałek mokrej szmateczki. Organizujemy zabawy, które związane są z zmysłami dziecka, które można pobudzić zmysł dziecka. Czy to dotyku, zapachu, czy również smakowe.
Każdy rodzic mógł znaleźć coś dla siebie. Zabawki, meble, stroje ciążowe i dziecięce, wózki, nosidełka, chusty czy środki pielęgnacyjne. Nie zabrakło też urządzeń stojących na straży zdrowia i życia niemowlaków.
Powiem szczerze, że produkt jest bardzo dobrze odbierany, przede wszystkim właśnie przez rodziców, przez mamy w ciąży. Nie jest to zwykły materacyk dla dzieci, jest to system do spania dla niemowląt stworzony po to, aby minimalizować ryzyko występowania śmierci łóżeczkowej, przede wszystkim aby ułatwiać oddychanie, zapobiegać spłaszczeniu głowy, a także zapobiegać refluksowi żołądka.
Dodatkową atrakcją były stoiska specjalistów, przy których można było skorzystać z fachowych porad i konsultacji.
Nie, uważam, że inicjatywa targów jest bardzo potrzebna z racji tego, że większość rodziców chciałaby się dowiedzieć czegoś więcej o swoich dzieciach, jeżeli zauważą coś niepokojącego, zauważą jakieś objawy, odruchy, pierwsze zęby, chciałaby uzyskać jakąś prywatną konsultację. Tutaj może to sprawdzić, tutaj o tym może się dowiedzieć.
Kolejna edycja targów Mother and Baby we Wrocławiu już za rok.